A ty, patolu, patolko, czy jak idziesz po zakupy, to jest krótka piłka? Czy wy jak idziecie po zakupy, kurwa po zakupy, czy to jest krótka piłka, czy nie? Na moim profilu Instagrama, z tego co widzę, sami alkoholicy są. Nieraz co patrzyłem, to tam było chyba, kurde, z 700 czy 800 ludzi, że krótka piłka jak idą po zakupy. I może chyba z 60, którzy nie, więc witajcie alkoholicy. Ludzie, no patrzę się na dziewczynę, tak? Patrzę się w oczy jej. Ona w telewizji rozmawia, ja się jej patrzę w oczy. Jest, kurde, iskra między nami. Ona jakby mnie nie widziała. No kurwa ludzie, przecież to jest ewidentne, że kurwa jestem, tak? I to zaczyna być déjà vu, że ja za każdym razem, co ja mam spotkanie z tą kobietą, kurde, ona jest w telewizji, ona się na mnie patrzy, o, ja wiem, że ona mnie widzi, ona mnie widzi. I ja wiem, że ona mnie widzi. Ja wiem, że ona mnie widzi. I ja za każdym razem muszę zostawać gejem. Jak mówiłem wcześniej, ludzie, ja już nie mam cierpliwości do tej kobiety, tak? Ona się cały czas napatrzy w oczy, wiem, że mamy więź, tak? Więź, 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 kurde. Ale wiecie co? Ja jednak staję się chyba tęczowym. Już nie możesz mnie mieć, zostaję gejem, kurde.